Stop, samochód. Dobra, brawo! Piękne te kamienie, Lili. Dobra. Idziemy na spacer. Nie ma tu żadnych ścieżek, ale pogoda nam dopisuje, robi się ciepło. Słońce wyszło. Jutro ma być o osiem stopni mniej, więc korzystamy. I zostajemy tutaj w tej pięknej Karainie na cały Boży dzień. I będziemy sobie spacerować w tą i z powrotem a, i delektować się widokami i ładną pogodą. I idziemy teraz sobie e, zobaczyć, gdzie ta ścieżka nas zaprowadzi. Później wrócimy, zjemy sobie drugie śniadanie i później idziemy na kolejny spacer. Michał gdzieś tam z tyłu został, będzie latał dronem, więc może zobaczymy, jak tu jest pięknie z góry. I zobaczymy, co tutaj widać tak naprawdę. Tak, idziemy dalej. Śniadanie z widokiem. Takie widoki lubimy najbardziej. Przy rzeczce się rozbiliśmy i piękne śniadanko mamy. Dzisiaj na śniadanie gotowane jajeczka na twardo, warzywka, kawa jest, chlebek jest, a soczek jest, pycha jest. Nie, really?
No.
A, zima! Uuu! No już, a, zamykaj te drzwi, bo leci woda.
Michał się myje, zużyliśmy całą wodę. <laughs> Wszyscy się wykąpali, mu ciepłej wody nie zostało. Będziemy teraz robić.
Trochę nam się nudzi, no bo chyba my nie lubimy w miejscu jednym siedzieć, więc miejmy nadzieję, że namówimy tatę, żebyśmy pojechali na lody.
Mieliśmy spędzić tutaj a, cały dzień, jest godzina druga i zmęczyliśmy się robiąc nic. Więc chyba musimy jednak coś porobić. Mieliśmy iść na spacer, ale już jesteśmy tak <laughs> zmęczeni robieniem nic, że już nikomu się nie chce. Więc chyba jednak się przejedziemy.
No.
Może o, kupimy sobie coś na kolację przy okazji, przy tych lodach.
No.
Więc tak, robienie nic jest bardzo męczące.
Tak, to jest myśl dnia.
Tak, myśl dnia.
Odpoczywanie jest męczące.
Odpoczywanie jest super męczące.
Tato, poproszę z tobą wywiad.
O mój Boże.
Co się stało?
Masakra ta droga. Bardzo masakra. Chyba porysowałem kilka razy gałęziami.
Nana, chodź. Chodź, idziemy. Nana.
Nana! Chodź tu! Teraz! Pancio został w samochodzie.
Udało nam się znaleźć w końcu parking. Takie widoki to mamy e, tutaj.
Nie oddaję tego.
Nie oddaję, tak. Też tak właśnie uważamy, że e, to, co za nami, niestety kamera nie oddaje tego. E, znaleźliśmy mały parking. Mieliśmy kłopoty z parkingiem po naszych e, a, ciężkich e, przejściach. W sumie to Michałowe ciężkie przejścia, aż nas głowa rozbolała, więc zatrzymaliśmy się troszeczkę bliżej e, niż planowaliśmy. Znaleźliśmy fajny, brakuje nam wody, więc to będzie ciekawe. Miejmy nadzieję, że e, jutro nam się uda troszeczkę wody świeżej dostać. E, I tak, takie widoki są piękne. Chmury nas troszeczkę już tutaj doganiają, więc chyba pogoda się kończy. Jutro ma być troszeczkę chłodniej. Miejmy nadzieję, że nie będzie padać. Co jutro będzie? Zobaczymy.
Okej, teraz właśnie idziemy, idziemy e, do naszego kampera Ben i tatuś właśnie nam gotuje e, obiad czy kolacja?
Nie wiem, to chyba wygląda na kolację już.
Kolację. Ale miejmy nadzieję, że nie jest taka zdrowa, jak, jak opisał. I teraz zobaczcie, co ugotował. Miejmy, trzymajcie kciuki, żeby nie było za zdrowe.
Lili, co tam masz dobrego do jedzenia? Warzywa. O, twoje ulubione warzywa, dziecko kochane. Julia, smakowała ci twoja porcja najdroższa?
No. Halo, halo. Witaj, witaj. Wiem, wyglądam świetnie. Teraz idziemy na spacerek. Pa, pa. Mali! Hej! Halo, tato.
Dzień dobry.
Jak ci się spało, tato?
<laughs> Wspaniale mi się spało. Troszkę deszczyk padał.
Ja spałam jak ziemia.
Michał, gdzie jedziemy?
Teraz jedziemy do Dumfries Galloway.
Mamy jeszcze godzinę i dziesięć minut, żeby znaleźć serwisy.
No. Tak, musimy wrócić toaletę, bo jest pełno i nie mamy wody do picia.
I nie mamy wody, ani trochę wody. Zakupy się skończyły. A potrzeba nam sklep, potrzebujemy kupić jakieś smakołyki.
Trzeba nam Lidla.
Jedziemy na razie do Dan Dumfries.
Dumfries Galloway.
Dun
Tam jest Lidl. Tam zrobimy fajne zakupy. I w miarę tanio, bo wszędzie tutaj super drogo było, więc wracamy. E, I taki mam plan, znaleźliśmy bilet na wyspę Arran. Na wtorek.
Więc... A!
Jej.
Tak, na wtorek wracamy. Dzisiaj jest niedziela. Do niedzieli mamy czas, żeby się pokręcić i zobaczyć, może po, jeszcze podpoczywać. Pogoda dalej jest ok. Uciekamy z Lake District, tu jest strasznie dużo turystów, jest weekend świąteczny. W sumie to jest weekend przedświąteczny, ale i tak jest mm, bardzo dużo ludzi, więc e, nie chcemy ryzykować wczorajszych pomyłek i szukania parkingów godzinami, więc e, robimy e, małą ewakuację, jedziemy z powrotem do Szkocji.
No nie.
E, Wydaje nam się, że tam jest troszeczkę mniej ludzi i zobaczymy, co będzie dalej.
Więc zaparkowaliśmy. Zaparkowaliśmy. Ja się trochę przeziębiłam, to te mokre włosy. Trochę ciepło, ale wiatr jest trochę zimny, więc mi zimno, ale może dlatego, że myłam włosy i wyszłam na wiatr. Może być. Na sto procent to te mokre włosy. E, zaparkowaliśmy. Wygląda na to, że mamy naprawdę super miejscówkę. To nasz ogród na dzisiaj. E, e, już Lili korzysta, Molly już se siedzi. Więc teraz idziemy e, robić sobie kolację. Już jest prawie wieczór i może jeszcze nam się uda przed zachodem słońca pozwiedzać jakąś okoliczną e, wioskę. Ale do tego dojdziemy.
Więc tutaj kiedyś była stara kopalnia. Ten park jest przemieniony.
No i Nana znowu dran- dronem lata. Nana jest bardzo upartym psem, uwielbia drony puszczać. Co to jest w ogóle? O co to chodzi?
Więc to jest normalna, <laughs> normalna sztuka, znaczy um, naturalna sztuka stworzona z ziemi, kamieni i krajobrazów.
Mhm.
Um, więc jesteśmy w Crowig Multiverse w okolicy Dumfries and Galloway i to jest piękna atrakcja do odwiedzenia. My co prawda jesteśmy tutaj za darmo, więc <laughs> nie wiem, ile to tam trzeba zapłacić.
siedem funtów za dorosłego.
siedem funtów za dorosłego.
No ale my przyjechaliśmy po godzinach otwarcia i udało nam się jednak wejść.
Tak. No więc, ale tak, może w czasie dnia by było więcej ludzi, a my jesteśmy bez ludzi i to robi, że jest bardziej magicznie. No to to jest widok. No.
Wow.
Gdzie byłaś, Nana?
Więc teraz wracamy do wana. Się robi trochę zimno i też ciemno, więc do zobaczenia na miejscu.
Idziemy właśnie do piekarni i może zobaczymy tą pocztę, bo tam jest jakaś poczta. Najstarsza działająca poczta na świecie, która e, powstała w tysiąc siedemset dwunastym, tak?
Tak, tak.
I znajduje się tutaj, w tej małej miejscowości.
A więc um, dojechaliśmy. Gdzie dojechaliśmy?
Do plaży.
Jesteśmy na plaży. Nana już e, wyczuła wodę i chce iść pobiegać. Dzisiaj e, przez większość dnia padał deszcz. <clears throat> Jeździliśmy, szukaliśmy też miejsca bezpiecznego. Nie wszystkie miejsca wydają nam się bezpieczne. Niektóre są takie, um, hmm, takie trochę odległe od ludzi jakby i lubimy bez ludzi, ale całkowicie na uboczu też nie wydaje nam się bezpiecznie. I często opinie też nie są. Miejsc szukamy na Jak ta aplikacja się nazywa?
Park for Night.
Park for Night. Tam szukamy większości naszych, w sumie to wszystkich naszych miejscówek, ale niektórych miejsc ładnych nie ma na Park for Night, więc czasami warto się rozejrzeć po prostu. Ale dzisiaj mieszkamy w Troon, a port jest tuż obok, plaża jest tuż obok. E, plaża jest tuż obok i tam jest też nasz port i tam wygląda też Arran. Jutro płyniemy na Arran i, i zobaczymy, co się wydarzy. Dzisiaj zostajemy tutaj na ładnym parkingu. Będziemy właśnie gotować sobie obiad. Później pójdziemy na spacer, później pójdziemy na plażę. Nana już jest gotowa do wyjścia. Dziewczyny idą pobiegać z psami, poszukać jakichś skarbów na plaży może. Zobaczymy, co nam się uda znaleźć.
No.
A my tutaj będziemy z misiem sobie obiad gotować. Coś jeszcze nie wiemy, co na obiad. Co znajdziemy, to będzie.
Uff, miała być pizza. Bye, Paul. Molly już na plaży.
Aha.
Janko, poczekaj! A już brudna. Molly, jak ty to robisz? Boże. Chmury się zbierają. Ale tu niebieskie niebo, potem ciemne, potem niebieskie, potem ciemne. Jasne, niebieskie, czarne, nie wiem. A tam stoimy my. Mama i tata przygotowują kolację. Witaj, tato! <laughs> Cześć! Nanusiu! Coś ty znalazła! Co? Ale to dziura! Tam jest taka wyspa, tam jest prom, właśnie płynie, a ta wyspa to jest wyspa Arran. Jutro tam będziemy. Wygląda świetnie. Ten prom też.
Halo!
Więc to tutaj to jest najbardziej znana muszelka świata. Nawet kiedyś używano ją jako pieniądze. Czasami wiesz, jak ludzie mówią, że słychać morze, jak przyłożysz do ucha muszelkę? To nie jest magia, to jest echo twojej krwi. Teraz fakt teraz o tej muszelce. Kiedyś noszono je jako amulety, bo wierzono, że przynosiły szczęście. Jeżeli one są takie małe, mogą mieć nawet pięćdziesiąt lat. Ta muszelka mogła widzieć rycerza. Uii, nara! Musisz szczekać każdym razem? Okej. Więc te muszelki są tak naprawdę ciekawsze niż ludzie by pomyśleli. Mają pełno historii. O! O! Prom przypływa! Jutro będziemy takim jechać! Woohoo! <laughs> Dobra, idziemy. Głodna jestem. Ja też.